Pytaliście się mnie często w komentarzach, czy pokażę, jak naciągać łańcuch w motocyklach, czy to crossowych, ale tutaj szosowych, ale skupmy się na kołach i motocyklach crossowych. No i tutaj macie najczęściej takie rozwiązanie. Macie naciąg, oczywiście luźniej poluzować śrubę od ośki. No i tutaj macie naciągi. Łańcuch, jak widzicie, specjalnie poluzowaliśmy. No i teraz ewentualnie Wadym będzie naciągał, więc musicie mieć poluzowane tutaj oś, musicie mieć rozkręcone te śrubki. No i tutaj teraz naciąg. Bardzo proste. Ważne, żeby były 2-3 obroty, powiedzmy, albo tyle samo z jednej i z drugiej strony, a na koniec zobaczymy, jak Wadym sprawdza, czy to jest równo ustawione. I zobaczcie, wykręcając tą śrubę, która jest w wahaczu, naciągamy sobie łańcuch. Na razie zaczynamy z lewej strony, czyli od tej strony, gdzie